Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym już drugim odcinku na kanale. Dzisiaj zaczynamy sobie od łowienia ryb w porcie. Słuchajcie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało na konsoli. Już się nie mogłem doczekać. Poza odcinkiem wydarzyło się kilka yy, ważnych... Okej, dobra, łapiemy rybkę. Oj, no i, no i uciekła nam rybka, uciekła nam rybka. Zarzućmy sobie jeszcze raz. Poza odcinkiem z-, wydarzyło się kilka zmian na gospodarstwie, o których opowiem za chwilkę. Dobra, zobaczmy. Czekaj. To czekam przecież. Dobra, łapiemy rybkę i słuchajcie, i lecimy z jej łowieniem. Ważne jest to, aby ten haczyk był cały czas na poziomie ryby, bo inaczej, jeżeli ten pasek z, y, z lewej strony, czyli ten pomarańczowo-czerwony nam, y, zejdzie do samego dna, oznacza to, że nam u-, rybka ucieka. Jak podniesie się do samej góry, oznacza, że złowiliśmy rybkę. Wówczas taką rybkę możemy sprzedać lub wypuścić. Ja ją zamierzam sprzedać. Ok. Pstrąga wyłowiłem. sto funtów, y, za tą rybkę mogę dostać. Jak już widać, dostaję tak naprawdę tej funty, bo mam funty, sobie ustawiłem. Jeszcze sobie tutaj nie ustawiłem jedynie, y, zmiany jednostki miary z kilometrów na godzinę na mile, ale to na pewno się wydarzy. No i słuchajcie, no i jedziemy sobie do domu, wracamy na gospodarstwo. Y, tak, aby n-, y, coś zacząć znowu dzisiaj robić. Dzisiaj zamierzam zainwestować. Wziąć trochę kredytu i zainwestować w nowe rzeczy. Chciałbym sprawdzić opłacalność rybek, a konkretnie małych rybek. I takowe też zamierzam, y, słuchajcie, dzisiaj zacząć robić. Oj, tu jakiś próg zwalniający był. No nic, no trudno się mówi. Dobra, wracamy więc na gospodarstwo. Trochę straciłem panowanie nad tym pojazdem. Trzeba przyznać. Oczywiście pamiętam tutaj, żeby jechać po lewym pasie, bo jesteśmy w Szkocji, no to tutaj jest ruch lewostronny. Czerwone światełko, słuchajcie, mamy. Niestety. Oczywiście za chwilę, następnym razem już będę miał to gdzieś, ale na chwilę obecną przynajmniej ten jeden raz się zatrzymam na tym światełku. Dobra, sprawdzimy sobie, czy nic nie jedzie. No i od razu straciłem panowanie nad pojazdem. Kolejny próg zwalniający. Ach, te progi zwalniające. Kiedyś sobie zawieszenie na nich urwę. No nic, jedziemy więc na gospodarstwo.
W międzyczasie zastanawiam się, co by tu zrobić w następnym odcinku, bo na ten odcinek już mam plan, ale co zrobić w następnym, słuchajcie. Oto jest pytanie. No się jeszcze zobaczy, się jeszcze naprawdę zobaczy. Mam nadzieję, że uda mi się, yy, wszystko zrobić pomyślnie. No i co? Przejeżdżamy sobie obok krówek, które też wypadałoby nakarmić. Ale to nie teraz. Nie teraz, na chwilę obecną jestem zajęty innymi sprawami. Przykładowo właśnie produkcją ryb. Żeby nie było, yy, to jest czysta hodowla ryb, natomiast ja mówię produkcja, bo po prostu w farmingu praktycznie się, yy, praktycznie hodowla ryb działa jak produkcja. Stawiamy sobie fabrykę, yy, zawozimy tam materiały, które następnie są przetwarzane na inne produkty. W tym przypadku dostarczamy karmę dla ryb i produkujemy rybki. Słuchajcie, karmę dla ryb też można produkować i tym się na pewno zajmę, jednak potrzebuję do tego większej ilości czasu, ponieważ zanim uda mi się ogarnąć wszystkie już, y, rzeczy do produkcji, y, karmy dla ryb, to trochę potrwa. Potrzebuję nowej fabryki przede wszystkim, a konkretnie dwóch nowych fabryk, ponieważ do produkcji, y, kar-, karmy dla ryb jest potrzebny, y, olej lub oliwa, w zależności od tego, z czego jest to robione, mąka oraz soja, więc z soją nie będzie problemu, gorzej będzie z mąką i z olejem. Tutaj będę potrzebował zarówno, y, młynu zbożowego, jak i, y, olejarni. Na szczęście jest modyfikacja, ja tutaj tej modyfikacji na chwilę obecną nie mam, ale ja sobie ją zamierzam później dołożyć, e, która pozwala mi w jednym budynku robić wszystko, czyli w sensie to jest tak jakby jednocześnie olejarnia i młyn zbożowy, więc z tego na pewno sobie skorzystam, bo to jest podstawa, tak mi się przynajmniej wydaje. A w międzyczasie, jak widać, puściłem sobie pracownika. E, co tutaj dalej zrobimy? Myślę, że weźmiemy sobie faktycznie ten kredyt. Ile my sobie tutaj tego kredytu weźmiemy? Początkowo myślę, że tyle, ile sobie wziąłem, wystarczy. No na pewno wystarczy tutaj na fabrykę.
Na pewno wystarczy tutaj na fabrykę, przynajmniej mam taką nadzieję. Proszę bardzo. Wylęgarnia młodych ryb, to się tak konkretnie nazywa. W rzeczywistości jest to w zakładkach produkcji, więc będziemy sobie tutaj nadal produkować rybki. Nawet fajna tekstura się zrobiła, więc to mi akurat odpowiada. Yy, pracownik już nam pracuje. Z całą pewnością ta przyczepka będzie musiała zostać wymieniona na jakąś większą. Być może mi się to uda zrobić, być może nie. Zobaczymy. Mam nadzieję, że uda mi się ją wymienić w najbliższym czasie. Ile my tak naprawdę mamy tutaj zboża? Bo jak pewnie zauważyliście, już się zmieniło tutaj troszeczkę. Zbelowałem poza odcinkiem całe pole oraz yy, ogarnąłem do końca żniwa na tym jednym polu. Więc tak yy, to wygląda. Finalnie wyszło nam, że mamy, jak dobrze yy, bodajże, dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć litrów jęczmienia z tego pola. Więc <laughs> fajna cyfra się zrobiła, nie ukrywam. Dobra. I co by tutaj teraz zrobić? Myślę, że włączymy sobie po prostu wszystko. Myślę, że to nie będzie zły pomysł. Włączyć sobie po prostu wszystko i dostarczyć tutaj dość sporą liczbę y, palet. Myślę, że szesnaście palet na spokojnie tutaj sobie przywieziemy. Dobra, czy w tej modyfikacji znajdują się te palety właśnie? Widzę, że nie, że nie mamy tutaj palet y, z karmą dla ryb. A szkoda, bo byłoby to na pewno mocne ułatwienie. Podejrzewam, że musimy poczekać na aktualizację tej modyfikacji, o ile taka aktualizacja w ogóle ma, ma zamiar wyjść. E, gdzie teraz ja znajdę? Dobra, tak po prostu wezmę tą karmę dla ryb. Będzie po prostu prościej. Pokarm. Paleta karmy dla ryb. Weźmiemy sobie osiem takich palet początkowo, myślę. Może nawet wystarczy. Więc weźmiemy sobie osiem palet. I weźmiemy sobie na pewno, tutaj do, dołoży, tutaj możecie sobie zobaczyć, jakie mam modyfikacje zainstalowane. I sobie weźmiemy, myślę, taki tutaj samochodzik oto z autoloadem, czyli po prostu sobie załadujemy za pomocą autoloada yy, tą, yy, te palety i sobie zawieziemy do naszej yy, fabryki.
Dobra. Ustawimy sobie kierownicę po prawej stronie, czyli typowo brytyjską. Numerek jeden sobie ustawimy. Rozładunek oczywiście automatycznie, żeby ten auto tutaj był. Eee, pojemność wysoką sobie ustawimy. Paleta zbiorników, mechanizm składania automatyczny, światło ostrzegawcze mogą być, nawet, e, routing, czyli że będą się obkręcać, przynajmniej tak powinny robić. E, pasy transportowe nie, no i jakiś kolorek tutaj może fajny. Może jakiś kolorek tutaj fajny sobie ustawimy. Niech będzie taki szary, wypożyczymy sobie ten wóz. No i co? No i teraz wystarczyło, wystarczy tak naprawdę podjechać i załadować te palety. Dobra, podjeżdżam. Trochę nawet je przesunąłem. Otworzę sobie teraz tutaj. I co jest? Czemu się nie ładuje? Halo? Czemu nie mam możliwości załadowania? Halo? No, ładujesz mi się? Czy się nie ładujesz? Czy tutaj jest w ogóle znacznik, że ten pojazd pobiera też karmę dla ryb? To tak szybko leci, że ja nic nie widzę. No i kurczę, powiem wam, że nie widziałem tam tego. Albo jestem ślepy, albo coś. Dajcie znać, czy jestem ślepy. Ja wiem, że ja okulary noszę, ale żebym był aż tak ślepy? <laughs> No może teraz... No nie wiem, no kurczę, no nie chcę mi się tego ładować wózkiem widłowym. Halo, załaduj mi się. O matko, będzie jazdą. Będzie wesoło. No to fajnie. Zostałem właśnie skazany na wózek widłowy. Nie jestem zdecydowanie jego mistrzem. Więc będzie, myślę, że wszyscy będą zadowoleni. No nic, no sprzedam, w sensie oddam, zwrócę ten wózek, ten, ten pojazd, ten samochodzik. No nie wiem, no może tutaj coś źle ustawiłem. No nie no, rozładunek dałem na pewno automatycznie.
A wiecie wy wszyscy co. Dobra, to nie ma sensu. To zdecydowanie nie ma sensu w tym momencie. Zdecydowanie. Kurczę, mam nadzieję, że tego nie było słychać. Jak było słychać, to bardzo serdecznie przepra- przepraszam. Nigdy nie musiałem wyciszać, bo automatycznie się wyciszało, tylko się yy, tylko włączyłem, włączałem ten program i tu nagle przyszło powiadomienie i cyk. Więc jeżeli było słychać, to przepraszam. Dobra. Lecimy tutaj jakoś z tym dalej. No kurczę, no tak powiem wam, że ta ciężarówka dość, dość mnie w tym momencie zawiodło. Dość zawiodła mnie w tym momencie. Dość, dość mocno zawiódł mnie w tym momencie ten samochodzik. No ale cóż. Muszę go po prostu w tym momencie zwrócić. O matko, teraz jeszcze zapis pół dnia. No i co? No i co? Pokarm dla ryb. A może tam był? No nie wiem, no nie wiem, naprawdę nie wiem. Zakupić go też widzę w magazynie nie mogę, tylko wyłącznie przez sklep, a szkoda. No ale co zrobić, jak nic nie zrobić, no. Hmm. Niestety, w magazynie nie mogę kupić. Mogę go jedynie sprzedać. Dobra. W takim razie zwracam sobie w tym momencie ten samochodzik. Proszę bardzo. No to nie to, to nie to. O, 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 to. No i samochodzik już zwrócony w tym momencie do sklepiku. No i co? No i będziemy musieli ogarnąć sobie jakiś wózek widłowy. Może coś, co mi się tutaj przyda. No może bardziej ładowarkę teleskopową. Merlo. Nie wiem czemu, ale bardzo mi się podoba to Merlo. Ma charakterystyczny taki kolorek, który mi się podoba. Bardzo zbliżony do yy, Deutz-Fahra.
No niestety ta modyfikacja tutaj na y, lekkie palety nie działa. Szkoda. Dobra. Z nadstawką nie, będzie bez nadstawki. Nie stać mnie oczywiście na wypożyczenie, na, wy, na wykup maszyny. Dobra. Kurczę, tyle rzeczy teraz do zrobienia w jednej minucie. Dobra, zawiozę sobie w takim razie tą przyczepkę. Tak, wiem, że tutaj jest trawa. Że tutaj sobie rośnie bujnie trawa. Okej. I co? No i skręcamy sobie tutaj w tym momencie. Następnie sobie tutaj jakoś skręcimy. O. No, na milimetry, na milimetry naprawdę. Dobra, jedziemy więc naokoło teraz tego wszystkiego, żeby nasz pracownik tutaj na spokojnie mógł sobie rozładować e, pszenicę, bo tutaj jest pole pszenicy, które na pewno nam się swoją drogą przyda. Dajcie znać, czy tą pszenicę sprzedać, czy może ją zostawić w przyszłości na mąkę dla naszych rybek, żeby do karmy im dorzucić. Tak, tak samo z tym jęczmieniem, dajcie znać, co uważacie wy w tym temacie. Bardzo mnie to ciekawi. Dobra. Więc podjedziemy sobie pod kombajn. Dobra, i niech ten kombajn nas tutaj się tutaj po prostu rozładuje w tym momencie. No i co? Do końca odcinka nam zostało dziesięć minut. Będzie kilka cięć, żeby was tutaj też nie zanudzić. Na pewno utnę coś przy w trakcie ładowania tych palet, żeby was nie zanudzić tutaj na śmierć. osiem tysięcy litrów pszenicy znajduje się już w tym momencie w przyczepce. W międzyczasie mogłem zatrudnić pracownika, żeby jechał nam tam. No ale oczywiście nie pomyślałem, więc, więc straciliśmy troszkę czasu.
No nic, zdarzają się i takie sytuacje. Grunt to, żeby praca została wykonana, a nie w jakim czasie. No albo że na czasie nam zależy, no to wtedy wiecie. Dobra, więc pracownik już jedzie, i jeden i drugi. Ja się więc biorę za ładowanie naszych palet pięknych. Dobra, podepnijmy sobie tutaj te widły. <laughs> Podnieśmy sobie te widły, na pewno. No i co? No i teraz trzeba będzie jakoś tutaj załadować. Dobra. O, nawet <laughs> dwie palety mi się udało załadować. To mi się akurat podoba. Ale ta jedna, ta przednia podskoczyła fajnie. No i spadła. Już nie fajnie. I z takiej fajnozy zrobiła się taka niefajnoza. No nic. No, odkładamy, odkładamy już tą paletę. Dobra. Pierwsza paleta już załadowana. Po co ja ją jeszcze tak przepycham? No, niech będzie, niech będzie. Jeszcze ci nie pasuje. To teraz to <laughs> musisz jechać i z drugiej strony poprawić. O matko. To dlatego właśnie zamierzam tutaj przewinąć e, czas, załadować to poza odcinkiem, żeby was właśnie nie zanudzić takimi poprawkami. Myślę, że to będzie dobry pomysł, żeby was nie zanudzić. O, jedzie tam mój traktor. Możecie sobie cofnąć tam, spojrzeć obok garażu na drogę tam. Jechał sobie traktorek. Taki niebieski New Hollandzik. Dobra. Teraz podniesiemy sobie troszkę tą paletę. O, pracownik S I B z, z, wykonał zadanie. Bardzo fajnie. Dobra. Druga paleta już też jest yy, załadowana. Bierzemy sobie więc tego naszego New Hollanda. Nie pytajcie się, dlaczego ja cały czas mam z przodu ten yy, obciążnik podpięty. Z jakiegoś powodu mam. Sam go jeszcze nie znam. Może mi się bardziej nie chciało go <laughs> odpiąć na gospodarstwie. Tak też może być. Jestem stosunkowo leniwym człowiekiem. No i co? My się widzimy za chwilę.
Czy ja właśnie zwariowałem? Dokładnie tak, zapożyczyłem się jeszcze bardziej tylko po to, aby kupić kolejną partię jedzenia dla rybek. Proszę bardzo. Będzie jeszcze więcej ładowania. No i ja już wracam w tym momencie z tym wszystkim na gospodarstwo. Mamy załadowane wszystko. No, czy ja jestem mistrzem ładowania? To bym nie powiedział, tak patrząc na to, w jakim stanie to w tym momencie na tej przyczepce jest. No, myślę, że to zdecydowanie nie oz-, nie oznacza mistrza ładowania, że jestem mistrzem ładowania, bo chyba nie jestem, <laughs> patrząc na to wszystko. No ale nic, y, podstawa to na pewno y, zawieść ten pokarm dla naszych rybek. No i jeszcze pięknie wpakowałem się w murek. O matko, ja to jestem... No i wygrałem właśnie, y, prawo jazdy w chipsach. No i to się właśnie tak kończy, więc uwaga, nie kupujcie chipsów, żeby nie wygrać prawo jazdy, bo jak wygracie, to będziecie takimi super kierowcami jak ja, czyli będziecie się pakować w murki. <laughs> Oczywiście żartuję. Prawo jazdy nie zostało wygrane w chipsach. A na traktor to już zwłaszcza. Bo by musiały być jakieś ekstra chipsy. No dobra, więc co? Więc uruchamiamy sobie tutaj produkcję. Niech będzie zarówno ta normalna produkcja, jak i ta ekspresowa produkcja. Rybki sobie ładnie pływają nam tutaj. No pięknie to wygląda. Dlaczego ja mogę po tym chodzić, a nie mogę tam wejść? Myślę, że wiecie, że będzie jakaś taka fajna reakcja tej wody ze mną. No ale chyba się nieco pomyliłem. Chyba się nieco tak bardzo pomyliłem. Ale tak mocno bardzo, bym powiedział. No i co? Pojedziemy sobie jeszcze w tym momencie zamienić, myślę, ciągnik z yy, drugim ciągnikiem od marki J C B, bo tamten ciągnik jest stosunkowo słaby. Yy, nie patrzcie na to, jak ja w tym momencie przejeżdżam przez to pole. Yy, nie, ja właśnie nie gniotę yy, pszenicy. Ja nigdy przez żadną pszenicę nie przejechałem. Nie, to wcale nie tak, że właśnie przejechałem. Nie zarzucajcie mi, że przejechałem przez pszenicę, bo nie przejechałem, tak? Myślę, że nikt nic nie widział.
Jak każdy wyprze się z tego, że widział, że przyjechałem przez pszenicę, to dostaniecie ode mnie worek cebuli za darmo. Oczywiście ten farmingowy. <laughs> Bo już za niedługo też planuję zakupić sobie jakieś pole nowe, bo mam tutaj tak naprawdę trzy pola. Jedno będzie na pewno przeznaczone na soję, drugie będzie przeznaczone na coś, z czego będziemy produkować mąkę, a czwarte będzie przeznaczone na coś, trzecie, przepraszam, będzie przeznaczone na coś, z czego będę produkować olej, żeby produkować tą karmę dla ryb. No i będę chciał na pewno zrobić sobie jeszcze jedno pole, kupić, na którym będzie sobie rosła cebula, na którym będę uprawiać cebulę i testować właśnie jej możliwości. Z całą pewnością zamierzam też użyć cebuli, która, że tak powiem, będzie workowana. Będę chciał wykupić sobie fabrykę przetwórstwa cebuli, więc to na pewno będzie pracowało tak, żeby było po prostu cudownie. Dobra, ja sobie w tym momencie odwiozę tą przyczepkę. Albo i nie odwiozę. W sensie odwiozę, ale to już po odcinku. Więc dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia. Na razie i cześć.